Musisz szybko wymyślić, bo już zaczynamy. Pokaż w ogóle.
Dobra.
A teraz przewodniczący.
Jesteś ponownie.
Kasia myśli, jak chcesz, to musisz na sprawcy.
O!
Nie, po co ma być tak nierówno?
B.
To hasło obrazka.
Kamil.
No i ładnie krwawie.
Policzę?
I Patrycja, nie nagrywaj tego. Jest Patrycja, po Patrycji wchodzi Paweł.
Ale miało być
Pamiętasz, po kim chodzisz?
Po Patrycji.
Jasne, tylko ja najpierw Patrycja usiądzie i brawa i dopiero wstaniesz sobie, dobrze?
Brawa!
Po wszystkich. Później wchodzi... No nie, no to palec będzie wiedział, kiedy wołać.
Łukasz będzie wiedział.
No, druh Łukasz. Druh Łukasz, nagrałeś już proporzec? To zaczynamy. Nie zbiórka! Nie nagrywaj się, powiem kiedy. W szeregu piątym na mnie zbiórka.
Proporzec z prawej strony.
Do tyłu! Krok, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Dobra, ja pierwszy. Nie nagrywaj już!
Jeszcze.
Kolejna. Odlicz. Raz.
2.
3, 4,
5, 6, 7.
Baczność! Spocznij. Kolejna. Meldować. Czuwaj druhna szeregowa, Paweł Zawistowski melduje się na zbiórce. Zbiórce czuwaj.
Wczoraj drużyna szeregowa Łukasz Bata melduje się na zbiórce drużyny.
Czuwaj drużynowa. Szeregowa. Wisłockiła melduje się na zbiórce drużyny. Czuwaj.
Czuwaj druhna szeregowa Natalia Góra melduje się na zbiórce drużyny.
Czuwaj druhna szeregowa Patrycja Chwitkiewicz melduje się na zbiórce drużyny. Czuwaj druhna szeregowa Marta Tyszkiewicz melduje się na zbiórce drużyny. Czuwaj druhna szeregowa Ola Gnatek melduje się na zbiórce drużyny.
Spocznij. Baczność! Spocznij. Strona raportu patrz. Czuwaj druhna drużynowa. Szeregowa Kasia Tyszkiewicz melduje pierwszą grunwaldzką harcerską drużynę pożarniczą imieniem króla Stefana Batorego. Stan 7+1.
Druhny i druhowie, czuwaj!
No.
Czuwaj! Druhna drużynowa. Spocznij. Kiedy i zaczniemy od piosenki albo wiersz, zależy kto co ma, ok?
Ej, ej, ej.
Albo otworzysz.
Tak mi się spie...
A to można coś takiego. Artystyczny przegląd pierwszej GHDP wzajemny za.
Super.
Dobra, jest. Otwieram pierwszy drużynowy przegląd twórczości artystycznej na temat Grunwaldu.
Pierwszej GHDP.
Harcerskiej Drużyny Pożarniczej imienia Stefana Batorego. W jury zasiadają przewodniczący druh Waldemar Wądzyński oraz druh Łukasz Palczewski i ja.
Osobie druhna Aleksandra Jędrzejczyk.
O, i wtedy wiesz.
Jury będzie nas oceniało w kategoriach rysunek, piosenka albo wiersz oraz w rzeczach... Nie, to skreśl. Jury będzie nas oceniać w różnych kategoriach, między innymi piosenka, rysunek, wiersz i inne.
Mój rysunek przedstawia dwa gołe miecze, które przyniósł harcerz dla harcerek. Ale teraz są gołe, same, bo odeszli.
Jeszcze troszkę. Stawia dwa nagie miecze i flagi rywalizujących ze sobą no tych tamtych rycerzy i ten rysunek i to upamiętnia wojnę wygraną.
Bitwę.
Dwie flagi, jedną flagę Polski, drugą krzyżacką i krzyżaka, i harcerza i harcerka.
Rysunek, nazwałam go też Harcerze na polach grunwaldzkich i tu są dwa nagie miecze i tu jest harcerz, harcerze z flagą, no i to wszystko.
Mój rysunek przedstawia bitwę pod Grunwaldem. Tu są polscy rycerze, tu są krzyżacy, tu jeden zabity leży, tu się biją, tu jeden dostał strzałą w głowę, tu jest łucznik i tu jest zamek, a ten tą bramę podnosi. I to wszystko.
Rysunek przedstawia harcerza i dwa nagie miecze. I mój rysunek nazywa się Pola Grunwaldzkie. Mój rysunek przedstawia drogę na Grunwald, dwa nagie miecze i harcerza.
Jakie trąby.
Patrycja Paweł.
Paweł!
A, jak widać fajnie.
Bardzo
Druhna się ciągle.
Piosenki lub piosenki lub wiersz.
Nie.
Teraz pokażę, tutaj nasi harcerze teraz zaśpiewają piosenkę lub powiedzą wiersz.
Ma wierszyk swojego autorstwa. Na wojennej ścieżce spotkali się wojska na polach w niedalekim mieście. Po jednej stronie Polacy, po drugiej Krzyżacy. Kiewicz, powiem teraz wierszyk swojego autorstwa. Grunwald, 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 wioska mała, wioska historyczna. Tam Jagiełło z Krzyżakami stoczył bój zwycięski.
Nazywam się Paweł Zawistowski, stworzyłem piosenkę własnego autorstwa. Chodźcie, przyjaciele, pojedziemy na Grunwald, otworzymy bitwę, która była się odbyła. Rycerze, weźcie miecze i topory, idźcie na wojnę, wygrać ją i ocalić swój kraj. Przyjaciele, chodźcie, tam rozłożymy namioty, zjemy coś i otworzymy bitwę. Rycerze, weźcie miecze i topory, idźcie na wojnę, żeby ją wygrać i ocalić swój kraj. Chodźcie, przyjaciele, złożymy namioty i spakujemy się. Rycerze, weźcie miecze i topory, żeby pójść na wojnę i ją wygrać i ocalić swój kraj. Chodźcie, przyjaciele! Chodźcie, przyjaciele, na pociąg, bo się spóźnimy na pociąg do Braniewa.
Na polu Grunwaldu, gdzie przed wiekami stary Jagiełło walczył z Krzyżakami, chodzą dziś harcerze z miną uśmiechniętą, hołd składają w podzięce za wielkie zwycięstwo. <laughs> Wiersz mojego autorstwa, dzięki.
Ułożyłam wierszyk swojego autorstwa. Lipcowe słońce świeci wysoko, wysoko, a w polu stoją rycerze. W polu stoją rycerze. Z daleka widzi Łokietka oko, że Krzyżak miecz w rękę bierze. Bitwa zaczęta, słychać szczęk zbroi. Tam w oddali łuki napięte, Grunwald świętuje polskie zwycięstwo, a głośnym echem brzmi nasze hasło.
Aha, tak, to Krystian teraz.
Przerwa!
Ja pomagam mu.
Będzie Oniegie, to będzie Jagiełło tutaj został, bo on nie brał udziału w wojnie, Paweł, to się nie zna.
Ładnie, wszystko na mnie leci.
Pójdziesz ty.
Dobrze.
Patrz, oni będą pierwsi, ci to będą pierwsi, najpierw będą, o tutaj będzie po tej stronie ten tamten.
Szybciej
Co ty masz głowę?
Tak.
Bo tu wiesz, już taki wykształcony.
Patrz.
Nie
Najpierw tutaj będą najpierw.
Tak,
Ten będzie jeden stał na tam, na... No, tutaj o. Ten to będzie, nie wiem, kto stał. Może bokiem to ustawimy. Co?
Nie wiem.
Dobra, to i niech już tak będzie.
To rycerz.
Ustawisz, się znasz.
Wszystko już połamane prawie.
Bo.
Tu
No stój, nie wieś tego.
Tutaj.
No i ładnie, ładnie.
Klej już wszystko.
No jest.
O, wiśniowy.
Widzisz, widzisz.
A widzisz? A?
Ora już. Taka armata. I to najpierw Polacy byli najpierw w lesie, czekaj. No, byli w lesie. <laughs> Byli w lesie. Krzyżacy czekali na pierwszy ruch Polski, aż w końcu lewe skrzydło polskie, którym dowodził książę Witold litewskie, ruszyło na Krzyżaków, ale Krzyżacy odparli ich atak, a tamci uciekli do lasu, ale później nawracając się, nawrócili się i tak oj, było takie coś, nie? Ten ruszył i ruszyła cała artyleria ciężka. Jagiełło nie brał udziału w wojnie i tutaj oni strzelali, tak wiecie, no. <laughs> No i się zaczęła wojna. No i wiecie, co było dalej, nie? No. I aha, no tak. Dokładnie jakby tak o, to Ulrich von Jungen, no to na przykład zginął w tym miejscu, i no i Polacy wygrali. A jeszcze gdzieś czytałem, że tutaj z Władysławem Jagiełło był rycerz. Jakiś rycerz krzyżacki ruszył na ten o i ten rycerz go uratował. Z lasu on wybiegł, nie? No i Polacy... Aha, już wiem, przypomniało mi się. I część Krzyżaków uciekła do Malborga i Jagiełło ze swoimi wojskami zamiast od razu ruszyć na osłabiony Malbork, to wrócił się do Polski, umacniając swoje wojsko i to był właśnie błąd. Dziękuję.
Co powiedzieć?
Jury udali się na obrady.
Jury udaje się na narady, kto wygrał ten konkurs.
Ej, I dziadek.
Nie. Ja wam powiem.
A ja wiesz, taki...
14:35.
Dobra.
Tutaj.
Tak.
Możecie usiąść.
To mogę powiedzieć, że...
A co to jest tam?
Nieważne.
To jest no nie, w końcu to solniczki.
O!
Solniczki. Weź Natalię.
No. Łapka mnie boli.
No. Więc jury ogłosiło werdykt. Teraz chciałbym wręczyć nagrody. Kolejny na przykład jest dyplom dla Katarzyny Ciszkiewicz za udział. Za rysunek Natalce Gruba.
Gratuluję.
Wyróżnienie za żywy rysunek dla Krystiana Skiby.
Chodź do kamery.
Excited. Wyróżnienie w kategorii poezja i proza Aleksandrze Gnatek. Gratuluję. Za zajęcie pierwszego miejsca w kategorii poezja i proza Marcie Ciszkiewicz.
Gratuluję.
Za pierwsze miejsce i wielką odwagę w kategorii piosenka dla Pawła Zawistowskiego.
Brawo! Tydydym.
Za zajęcie pierwszego miejsca w kategorii rysunek dla Patrycji Kwietkiewicz.
Brawo!
Solniczka.
To są złoty delfinek, prawdziwy złoty.
Prawdziwy?
No przeczytaj, jak to masz przykład.
O, super.
Jeszcze jest nagroda główna. I nagrodę główną otrzymują wszyscy.
Tydydym! Lody! Teraz zjemy sobie lody, bo wszyscy zasłużyli na nagrodę, którą tak otrzymali.
A ja pan
A teraz taki słodki poczęstunek. Zapraszam.
Lodowy.
I chciałabym jeszcze podziękować naszemu jury, druhowi Łukaszowi i druhowi Waldkowi, przewodniczącemu jury. Czekaj no.
On drugi nie postawił z Krystian.
Ale dziewczynki, pokażcie, że się macie mundurki, no to jest Swoją. Powiesz, że przegląd uważamy za zamknięty?
Przegląd twórczości artystycznej uważamy za zamknięty.
Czuwaj!
Czuwaj!
No to Kasia, zaczynaj.
Ale poczekaj, wiesz, jak to leci?
No.
Pali się, pali się, oto pierwsza GHDP. A bo jak nie dodam, to będzie trochę brzydko, nie? No to pierwsza GHDP?
No.
To dodamy G czy bez G?
Bez G.
Jak dodamy?
Pali się, pali się, oto pierwsza GHDP! GHDP.
Każdy idzie do... Tak, Kasia idzie po talerzyk.
Ile jest wszystkich? 11.
Ej, nie, nie, Ale ja znowu, przecież nie mogę,
Gałka też. A ty, o, to, a co możesz zjeść?
Nie mam, nie wiem, w ogóle nie chcę.
Gała!
On jadł tego.
No to będzie nadawka, tylko jeszcze.
Naprawdę
Mam jabłko, nie wiem.
Przynieś 11 talerzyków. To jest taka sprzęt turystyczny, jak jeździ się na biwak, to tu się
Ty dostałeś
Jak tam instrukcja?
wsypuje wiesz, albo cukier, albo
Ty masz...
Weź się tutaj, stała.
Uniwersalnej.
A ty dostałeś wadelką.
No,
No, widzisz, to dobrze. To też masz sprzęt turystyczny. Idźcie po 11 łyżeczek i po nóż.
A to na czym się różni turystyczna od uniwersalnej?
Co?
Słoniczka.
Taka sama.
To czemu się tak samo?
Bo to jest przestarzałe.
Ja idę po 11 łódeczek.
Tak.
Było po prostu fajnie. Nie wiem, dlaczego ja wygrałem ten konkurs piosenki. Nie wiem, bo ja brzydko śpiewam.
To jest 11. A co widzi druga? Ten przegląd bardzo mi się podobał. Chociaż tylko nie pokazuję nikomu. <laughs> Bardzo się cieszę za zajęcie pierwszego miejsca. Cicho bądź tam!
Bardzo fajne. A teraz, no dobra, moje wrażenia były bardzo fajne, podobało mi się nawet bardzo. No i opłacało się tu przyjść, zrobić to wszystko, co trzeba było zrobić. No i fajnie było.
Jestem mile zaskoczony poziomem twórczości grunwaldzkiej. Bardzo zadziwił mnie Paweł swoją piosenką. Bardzo mi się podobała. Dziękuję.
Było i w ogóle jestem szczęśliwa. Happy.
Może coś jeszcze pokroić.
Coś jeszcze?
O, to też nagramy, jak
Nie, oczywiście.
Pierwszy kawałek dla przewodnika. Proszę.
Dlaczego?
O, dobra. To i dalej są. Kawałek dla oglądaczy, proszę.
To się...
Jakie lody?
No. Zawsze jest loda na pory.
Pożycz mi to.
Na pory.
To. ZKR.
Krystian. No tak, wydawnictwo. Krystian. Kasia.
Aha.
Tutaj ZHR.
Jeszcze nie jadłam dzisiaj. Nic się nie może marnować.
Ale nie o to chodzi!